Patrz, odblokowałem.
Też odblokowałam i właśnie zaczęłam nagrywać, żeby wszystkim pokazać i przywitać.
Hejo!
<laughs> Cześć kochani! Także tak, chyba mamy Asunę.
To jest to.
To jest to.
Teraz będę niepokonany.
Także collect all. I cóż, jeszcze mówiłeś, że w shopie można kupywać gdzieś.
Tak.
W Purchase Pack?
Nie mam pojęcia.
Nie, to hajsiwo.
Shop. Rare order. Tu. Wiesz to.
To pierwsze?
Tak. Tak. Bo tu dużo tych leci.
No i uwaga, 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 co dostanę, co dostanę? Oby coś dobrego, oby coś magicznego.
No, masz teraz ten. Otwieramy skrzyneczki.
Tak, dzisiaj otwieramy skrzyneczki, hehe.
Uuu. Trochę to zajmie. Wiesz o tym.
Mam skipnąć?
Nie. Uuu. Dzielny diabeł.
<laughs>
Tak.
No powiem ci, że na razie jeszcze niczym się nie podjarałam, że tak to ujmę. Znowu Asuna!
W przebraniu.
Cóż to będzie, cóż to będzie? Znowu Asuna! Non stop dostaję Asuny wszędzie.
To moja wina.
Ja jestem jej fanką, ale może coś tak dla odmiany innego? O! Agil! Aggressive guy! <laughs>
Jak to strzela, tak. To jakaś ten, rzadka.
Gdzie ona? Ale ona poleciała sobie, nie dostałam niej.
<laughs> Dostałaś wkurzonego Agila. To znaczy chyba jak ona się pojawia, że coś rzadkiego leci.
Na to wychodzi. I znowu. Dostaję same Asuny i Agilów, no.
<laughs> No ja tam Kirito, ta Yuki <laughs> poleciała.
Ja takie, Yuki dostałeś? O, Lifa.
Lifa.
Lifa-chan.
Tak. Świetnie.
<laughs> Handsome guy.
Aaaa! Dajcie mi jakiegoś magika! Właśnie, kto był tam magiczny?
Magiczny?
No.
Lifa była teoretycznie magiczna.
No ale właśnie nie do końca. O, będę miała obronę. Czyli pewnie ta, jakiej tam było, ta różowowłosa.
No. Patrz.
Co?
<laughs>
Znowu? Ale w sumie dostałam dwie czterogwiazdkowe, więc no.
Dwóch czterogwiazdkowych agilów <laughs> dostałaś, tyle.
No cóż.
Nie wiem, gdzie to mogę sprawdzić, bo mi się wydaje, że ja nie wszystkie tutaj podostawałem.
Patrz, tutaj są różne te i ja mogę sobie wybierać. Na przykład mogę Healing Cliffa zdobyć.
Tak, możesz zdobyć.
Jak wyprzedasz?
O, żeś przerąbała chyba 1500 klejnotów.
Jak wyprzedasz?
Patrz, co ja potrafię.
Uuu. Co tu mamy, co tu mamy, co tu mamy?
Coś czerwonego.
Elizabeth! To właśnie o niej mówiłam różowłosa, co zapomniałam imię.
Różowosa.
<laughs> Asuna! Taki wizerunek najbardziej lubię, by the way, jeżeli ktoś był ciekawy. Podobają mi się te openingi tu. Kto to jest Lueur?
Nie widziałem go.
Taki czerwonowłosy.
Być może ten. No teraz wziąłem ciuchy sobie kupuję ja.
<laughs> Yuki!
Teraz zobaczysz jakie... O, zobacz, jaki ciuch mi leci, kurde, epicki.
Co to jest?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
To naszyjnik jest.
Silika!
Figa.
Ej, mamy już 5 minut odcinka, a ja ciągle otwieram. To jakiś opening czy co?
Dobrze. <laughs> Muszę zrobić, zatytułować to openingiem.
Agil! Słuchajcie, to nie było planowane, ale skoro tak, no to niech już tak będzie, bo ja chcę pootwierać i zrobimy na nowo już tacy, wiecie, tacy kozacy tego dungeona i myślę, że będzie gicior. Sachi!
O! Czy to magiczne? Czy to magiczne?
Tak.
To magiczne?
To oznacza rózgę. Nie, albo włócznie. Wydaje mi się, że to włócznia jest.
Elizabeth. A się tak podjarałam. No niestety. Sachi! To chyba ona jest magiczna.
O! Kierownik do mnie pisze.
To twoje dźwięki na wiadomości mnie czasami dobijają.
Świetne są.
O, dostałam jakiegoś archera. Asuna? Co?
Asuna z łukiem.
Nie przeginacie trochę?
Wiedziałaś, że jak klikniesz make-up w postaci to ten? <laughs> To może zmienić swój wygląd?
Sachi!
Patrz.
XD. Ale to za friko czy za coś?
Chyba tak.
Dobra, na razie wyjdę i odbiorę wszystko i tak. I zobaczymy, co tu jeszcze takiego fajnego jest. Powiem wam, że tak trochę mocno liczyłam na tą Healing Leafa i tu nic takiego.
Bywa.
Myślę, że spróbuję jeszcze jednorazowe. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa, że masz mi wyskoczyć i masz wyskoczyć teraz. I uwaga! Kto to będzie? Kto to będzie? Kto to będzie? Elizabeth. No nic.
Nie wiem, co się stało, ale cały czas mi coś wyskakuje na ekranie. O, uspokoiło się.
Cóż takiego dostanę? Cóż takiego dostanę?
<laughs>
To chyba szaliczek.
Teraz ciuchy sobie zmieniasz.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o openingi i moje zakupy, to już będzie koniec. Teraz posiedzimy chwilę nad postacią, ewentualnie coś ulepszymy. I pójdziemy na dungeon, nie?
Dobrze.
Oj, nie, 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 nie. Przez przypadek wyszłam. No nic. Ale ja mądra jestem, nosiłam po dwa, można po cztery. Brawo ja, kurczę.
Co nosiłaś?
Nosiłam po dwa skille, gdzie można po cztery.
Można.
Tak. Może lepiej nikt tego nie komentuje, bo się załamie. A, jeszcze mój szaliczek miałam założyć. Po prostu wybiorę teraz randomowo. Kiedyś nad tym pewnie posiedzę.
Wydałem ponad 1000 tych kryształów na wyglądowe ciuszki i wyglądam nadal jak badziewie.
I tak nie przebijesz tego.
Masz dla mnie.
<laughs> Czekaj, już chwila, już wszystkim pokazuję. Ho, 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 co to za rogi?
Ładne, ładne. My.
Ja wyglądam jak te lumpeksowe babcie. Moherkowe, te wiesz.
Oj tam, żadne lumpeksowe babcie.
No tak mi się kojarzą. Moherkowe babcie.
Pochwal się skillami, a nie.
Ups. Gdzieś wyszedłem.
Gdzie polazłeś?
Wyszedłem za obręb tego ringu.
O nie! Wbijaj z powrotem!
A! Już idę, już idę. Jestem. Przybywam. Dlaczego nie widzę? A tu jesteś. No, pochwal się skillami.
Zobaczysz podczas walki.
O. Śmiesznie wyglądasz.
Dalej musimy na 20, bo nie mamy 40 jeszcze, nie? Nie.
Chyba nie.
Ja mam 33, właśnie sprawdziłam.
No to idziemy na 20.
I uwaga, uwaga, uwaga. Jak pójdzie nam tym razem?
Jakie ty skille teraz nawalasz?
Chyba mam przez przypadek dwa razy ten sam rodzaj skilla.
To jest możliwe.
To nic, na przyszłość sobie zmienię. O nie!
Ucieczka!
Uciekać! Ha, ha, ha!
<laughs> Jeszcze wlazłem to. O.
O nie!
Zmienię na łuk.
Hihi.
Good game. Nadal nie pobiliśmy czasu. 1:07.
Zobaczmy, ile teraz będziemy mieli punkcików.
Naprawdę śmiesznie wygląda.
398, no niewiele się poprawiło u mnie.
402.
O nie!
Co będziesz chciała próbować, dopóki mnie nie pokonasz?
Tak. One more time! One more time! <clears throat> W międzyczasie możesz coś opowiedzieć zabawnego.
Coś zabawnego?
Albo ciekawego po prostu.
Trudna sprawa. Bo ja mało ciekawy jestem. Możemy skupić się na walce. A jak mi coś przyjdzie do głowy, to opowiem.
Wiesz, jakie jedyne tematy mi przychodzą do głowy?
Jakie?
To, że moja mama chce wziąć udział w odcinku, z czego nie chce się pokazywać, mówi, może być widać, nie wiem, moją rękę, ale nie twarz.
A tak. Może.
I to, że powiedziała, że zacznie mnie wspierać z tym YouTube'em w końcu, mimo że nie rozumie.
No kto to rozumie? Nawet ja tego nie rozumiem.
<clears throat> No, ja rozumiem.
O Jezu!
Ja rozumiem XD. Ja swoją pasję doskonale rozumiem.
O. I minuta równo.
Jej! No,
Ciekawe, czy tam zaliczy, czy nie.
a kolejne tematy, jakie mi przychodzą, to typu, wiecie, że już są otwarte galerie? <laughs> Takie durne.
407? 407.
Kurczę! <coughs> No cóż, przynajmniej cię dogoniłam.
Ale na...
Teraz jest okej.
Tak. Niech będzie.
Tak, już end.
Ale trzy gwiazdki już mamy.
Tak, to co, chyba wracamy do tych standardowych questów, skoro jeszcze została nam chwila, jeżeli chodzi o odcinek, nie?
Można.
Łaki. Jezu, nie mogę patrzeć na to, jak jestem <laughs> ubrana.
No to jeszcze normalnie wygląda się, nie? Ja spódniczki podostawałem.
<laughs> Serio?
Tak. Których nawet nie mogę założyć, to jest okrutne.
Smuteczek. Czekaj, jakiego ja mam teraz questa? Nie. Go to blacksmith nearby.
Join Kirito. To ja mam join Kirito.
Aha.
Gdzie jesteś? O, tu jesteś. No, po prostu będę za tobą iść.
Dobra, ale gdzie jest blacksmith tutaj?
Blacksmith?
No.
On był tam. Za mną.
Czekaj. Widziałam, jak uciekasz kropką. By the way, mogliby zrobić bardziej wyraziste, na przykład czerwone.
Tam jest.
O ty. Muszę przejść?
Tak.
Okej. Mówisz, lubisz się popisać.
Żartowałem. Tam nie ma Blacksmitha.
Serio? Wkręciłeś mnie?
Nie wiem, gdzie jest Blacksmith.
Czekaj, jak jest workshop, to blacksmith też powinien być.
Też powinien być tam. Tylko nie wiem, czy o tego chodzi. No tu jest kolejny.
Też nie wiem, bo nie pamiętam już, jakie było miasto, ale dobra, podeszłam do blacksmitha i zobaczymy.
No muszę dołączyć do Kirito obok bramy.
No to mi nie zadziałało. A jak klikam na questy, to nie idzie nic.
O! Teleport movement.
Może jest nazwa w questie czy coś?
No ja idę na drugie piętro. Wydaje mi się, że to tam mam questa.
Grotto Plains, Teleport Gate, coś takiego.
A to tam, gdzie ja idziesz, na drugie piętro.
Jest tu jakiś teleport?
Tak, przy fontannie. Tam przy wielkim filarze.
Mówię, tak tej grze by się przydał jakiś koń czy coś w ten deseń.
Nie, nie, tu nie chodzi o konia, dla mnie jest na przykład mało przejrzysta. Jest strasznie dużo opcji, które pewnie później będą mi się wydawały, że meh, ale tu mało. Ale dosłownie mam takie wrażenie, że za dużo rzeczy jest. Za słabo jest to poopisywane. Jest to opisane na tej zasadzie, no tutaj kupisz sobie karty do skilli i będziesz mógł je ulepszać, no nie? Na tej zasadzie, a tak na co mi karty do skilli, co one robią?
No.
Dopiero w trakcie gry dowiadujesz się, że a, to są skille po prostu.
No nie wiem, no jakby dla mnie <clears throat> przepraszam, głos zaczynam tracić.
No masz quest Join Kibao at Blacksmith, tak? To też mam tego questa.
Według mnie po prostu za dużo tu takich dialogów bez sensu. Bardziej zamiast ich pogaduszek przydałyby się tipy czy coś w ten deseń.
Tak. Na przykład zamiast tych dialogów niektórych, jak wybierasz opcję skipowania, to wiesz, w ten czas wczytywania mogłyby się pojawiać jakieś tipy fajne.
No.
O, idę tam.
Teraz mam Join Kibao at Blacksmith.
To tutaj, tutaj. Tu jest Kibao.
Pewnie ktoś się przyczepi, że tak mówimy, wiesz, że ale bo gdybyście nie skipowali, to byście się coś dowiedzieli. Może i tak, ale jakby bardziej o fabule byśmy się dowiedzieli niż o grze, nie?
Nie mam pojęcia. Fabułę znamy. Bardziej ten. Bardziej wnikać nie za bardzo mi się chce. Kurde, jakiś shroud jest. I nawala.
Co my mamy bić?
Już się bije.
Bulho? Gdzie to jest?
Na samym dole mapy. Kliknij w mapę. Tu kliknij w mapę.
Tu, gdzie mi pokazuje.
No.
Tu.
To idziesz tam.
No. To też mnie denerwuje, że mam na czerwono te potwory, mimo że to nie mój quest na przykład.
No to masz na czerwono, bo to są potwory po prostu.
No wiem, ale jakby... No mniejsza.
Tak.
A tak czy siak, możecie dać znać, co sądzicie o innych też wersjach SAO, bo to nie jest jedyna gra SAO. Na pewno tą wersją Alicization nie jestem zainteresowana, ale być może inna by się jakaś pojawiła na kanale, także jeżeli chcecie, to możecie mi dawać znać. Bardzo mile widziane są ogólnie propozycje gier na Discordzie, do którego link macie w opisie. I tam właśnie jest specjalny kanał propozycje gier.
O, zrobione. Biegniemy.
No właśnie u ciebie chyba tylko, bo ja jeszcze mam dwa do wykonania. Chyba nam nie zalicza tego.
Switch OK. Masz jakiś switch OK. A może switcha użyć. Patrz, jak mi to pokazuje. Switch OK.
<laughs>
Nie, expisz nadal.
Gdzie ten gościu? Bulhof. Ej no. Muszę tam olecieć? O, chyba byliśmy za daleko. Dlatego nie zaliczyło.
A teraz ci zaliczyło?
No.
No to zabiłem go po prostu.
<clears throat> Tak czy siak teraz trzeba lecieć znowu do tamtego gościa.
Jata!
Coś wolno się strasznie czuję.
Bo nie skaczesz.
No, faktycznie dużo szybciej. Znowu muszę pokręcić mapą.
No, teraz na sam dół idziemy.
<clears throat> Ja jeszcze skipuję, więc wiesz.
No i sobie skaczę.
Tak czy siak polecimy na dół i chyba będzie trzeba kończyć odcinek, bo mamy 24 minuty już.
Okej.
Chcesz się, nie wiem, wypowiedzieć na jakiś temat jeszcze?
W tej grze?
Coś wspomnieć, nie wiem.
No nie wiem, mogę poprosić, aby inni gracze tej gry i twoi widzowie opowiedzieli trochę, jak później wygląda gra. Ja jestem na przykład bardzo ciekawy, jak wygląda endgame tej gry. Bo grałem we wiele gier i za każdym razem endgame dla mnie wydawał się strasznie nudny. Czyli łojenie daily questów i nic nowego.
No wiesz, ale na przykład teraz się chwalą, że dodali na wyższe levele nowe mapy, więc może cały czas coś jednak dodają.
To mogą być równie dobrze 3 nowe mapy, które się zrobi w jeden dzień. No gdzie jesteś, gdzie jesteś? Czekam na ciebie.
No toż biegnę.
O, tutaj lecisz. No skaczesz nawet. Coś mamy zabijać. O. Tu?
Crooked Tails?
To może być to. Wydaje mi się, że to ten śmieszny. Glaring Schumann. Schumann. Tak, to to. Chyba, że krowę jakąś zabiłaś.
Nie.
O.
Ogólnie dla mnie jest tutaj ciężko czytelne. Jeżeli chodzi o właśnie to, żeby na przykład chcę sobie przeczytać, co mam teraz bić, nie? Na tym podglądzie.
Mhm.
No dla mnie jest to bardzo ciężko czytelne, a wydaje mi się, że nie mam problemów ze wzrokiem, bo nie noszę okularów ani nic w ten deseń.
No ja tam wszystko widzę, na moje szczęście.
To wiesz, to widzieć ja też widzę. Gdzie ty polazłeś?
No, biję je obok.
Widzieć jakby też widzę, tylko chodzi o to, że jakby ciężej mi rozczytać. Wydaje mi się, że gdyby to było po prostu zwyczajnie, nie wiem, czarną czcionką napisane.
Nie. Wiecie, tak jest dobrze, moim zdaniem. Sakura! Jo! Dobra, trzeba lurować je. Nie wiem, czemu ich nie lurujesz.
Nie wiem, jakoś tak po prostu chcę mieć to z głowy i nie myślę.
A, czyli tu kolejny element gry cię niepokoi, czyli
<clears throat> Dobra, lecimy znowu gadać.
byle żeby zabić i iść dalej.
Nie, po prostu podróżowanie, mimo nawet, że teraz odkryłam szybszy sposób, jest dość długie, bo musisz z mapy na mapę, to się ładuje.
Odkryłaś. Odkryłaś.
<clears throat> Później mam dialogi, które muszę skipować, bo inaczej sam odcinek to byłyby dialogi.
Więc tak czuję się trochę, jakbym włóczyła się bez sensu. Chyba neta mi wywaliło na telefonie.
<laughs>
Nie, nie wywaliło.
Zostałaś po prostu na zawsze w tej grze.
Na wszelki wypadek może wyłączę nagrywanie, żeby się nie A nie, bo normalnie.
No.
Dobra, wyłączam. Także trzymajcie się ciepło.
Hejo.
Bye.